Chcesz robić flipy łatwo w trudnych czasach? Widzisz tą nagonkę na fliperów, wszelkie artykuły o nowych podatkach, o tym, jacy to fliperzy są źli. Nikomu teraz nie opłaca się być fliperem, bo zaraz wejdzie nowy podatek, bo to są źli ludzie, bo kupują mieszkania od starszych babć za pół darmo, niszczą rynek, przyczyniają się do wzrostu cen nieruchomości. To jest świat, w którym od kilku miesięcy żyjemy. I postanowiłem nagrać ten odcinek, żeby sprostować pewne fakty, żeby pokazać Wam, jak to wygląda naprawdę i przedstawić, że naprawdę nie ma się czym martwić i że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wciąż da się bardzo fajnie zarabiać na rynku nieruchomości, a to, że dużo ludzi się boi, to jest tylko argument, żeby jeszcze bardziej tą sytuację wykorzystać. Zapraszam do oglądania.
Śląskie Mieszkania. Zainwestuj w mieszkanie z o połowę wyższą rentownością niż przeciętne lokale na wynajem. Odwiedź śląskie mieszkania kropka p l. Jeśli wolisz nauczyć się samodzielnie inwestować w nieruchomości, zobacz ofertę szkoleń na szymon kaczyński kropka p l.
Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ja mam dwadzieścia sześć lat, nie mogę już korzystać z pitu dla młodych, choć nigdy nie korzystałem. Przeprowadziłem już ponad czterysta transakcji, jestem właścicielem tej kamienicy w centrum Katowic, mam siedzibę firmy, dwie hale magazynowo-produkcyjne. Zrobiłem to wszystko pomimo covidów, srowidów, wojny, migracji, emigracji, podwyżki płacy minimalnej i wielu innych rzeczy, które początkowo wydawały się kataklizmami. Do tej pory pamiętam, kiedy zaczął się COVID, nawet jeszcze go nie było w Polsce, ale już były te wszystkie nakazy noszenia maseczek, już byliśmy na to wszystko przygotowani i nikt nie wiedział, co będzie. I patrzcie, co się dzieje. Żyjemy cztery lata później, maseczek nie nosimy, skończyliśmy z dnia na dzień, żyjemy w normalnym kraju, no może nie do końca, ale przynajmniej jest normalniej niż było, pod kątem noszenia wszelkiego rodzaju zabezpieczeń, nie wchodzenia do lasów i takich rzeczy. Natomiast zwróćcie uwagę, że niezależnie od sytuacji najwięcej zarabia się na strachu i panice. Cały czas słyszymy teraz o wojnie, że zaraz Rosja nas zaatakuje, gdzie Rosja aktualnie znajduje się spokojnie dobre paręset kilometrów w ogóle od granicy z Polską, gdzie nie ma tutaj na razie żadnej podstawy do tego, żeby jakikolwiek front miał się przenieść do działań, na nasz, do działań w naszym kraju. Wcześniej byliśmy straszeni koronawirusem, byliśmy straszeni już właściwie sześciu lat, że bańka na rynku nieruchomości pęknie i co? I nagle budzimy się po czterech latach, ceny nieruchomości są kilkukrotnie wyższe, wciąż da się na tym zarabiać. Ostatnio mieliśmy rekordowe kwartały, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych mieszkań i nagle się okazuje, że najwięcej zyskali ci, którzy przezwyciężyli ten strach i się nie bali. Media będą próbowały Wam wmawiać, jak to jest źle, że zaraz może być ryzyko wojny, ale jeżeli rozłożycie sobie to na czynniki pierwsze, no to co tak naprawdę macie do wyboru? Możecie oczywiście siedzieć i nic nie robić i być pewnym, że wtedy tak naprawdę nic się nie stanie, ale możecie po prostu zacząć działać. Prawda jest taka, że jeżeli miałaby być wojna, to niezależnie od tego, czy będziecie mieli nieruchomości, czy nie będziecie mieli nieruchomości, co się stanie, wszyscy będziemy pewnie mieli dokładnie taką samą sytuację, a mamy tylko szansę, żeby było lepiej. Jeżeli będziecie mieć pieniądze, najprawdopodobniej będzie Wam też dużo łatwiej na przykład uciec z kraju w przypadku konfliktu zbrojnego, żeby nie musieć oddawać, przelewać krwi za interesy polityków i innych osób, które mają za zadanie skłócać po prostu państwa na świecie. I niezależnie od tego, co się działo, Zawsze działa jedna prosta zasada. Trzeba działać i zawsze dostosowywać się do tego, co się obecnie dzieje na rynku. I ja to właśnie stosowałem i tylko i wyłącznie dzięki temu byłem w stanie zrobić wyniki, które dzisiaj mam. Kiedy zaczynał się COVID, wszyscy myśleli, że teraz rynek nieruchomości nie ma żadnego sensu. Ja się tam wtedy kłóciłem w komentarzach z niektórymi ludźmi, że rynek nieruchomości dalej będzie rósł, bo mamy niskie stopy procentowe. Oni nie, że teraz będzie wszystko spadać. No i wtedy dostosowałem się do obecnego rynku, który promował duże mieszkania, duże mieszkania z ogrodami. Ludzie mieli nagle dosyć mieszkania w małych kawalerkach i niskie stopy procentowe powodowały to, że bardzo chętnie były kupowane właśnie duże mieszkania, domy, mieszkania z ogrodami, działki budowlane, no bo to tak mniej więcej statystycznie i logicznie się dzieje, że jeżeli ludzie siedzą w domu, siedzą w mieszkaniach, często bez balkonów, to wiadomo, że dużo lepiej sprzedawały się mieszkania z balkonami, wszelkiego rodzaju dostęp do ogrodu, działki, czyli wszelkiego rodzaju miejsca, w których mogliśmy swobodnie spędzać czas na tamtą chwilę. Nagle się okazało, no, że ten COVID gdzieś tam powoli zaczyna mijać, no i nagle mieliśmy dużo wyższe stopy procentowe. I co teraz się dzieje w przypadku tych znacznie wyższych stóp procentowych? Wtedy znowu trzeba było obrać kurs na to, co ja też odpowiednio wcześniej przewidziałem, żeby na przykład robić gotowce inwestycyjne, żeby robić więcej mieszkań na wynajem, bo skoro mamy teraz wysokie stopy procentowe, no to ludzie nie będą kupować tych mieszkań, bo nie będzie ich na nie stać, nie będzie ich nawet stać na kredyt, ale to spowoduje, że będą wzrastały raty kredytów, więc jednocześnie ludzie będą chcieli więcej odstępnego za swoje mieszkania, żeby te kredyty im się spłacały. Więc oczywiście wtedy znowu proponowane kwoty odstępnego poszły w górę i wiele osób kupowało nieruchomości na wynajem po to, żeby na nich świetnie zarabiać. I znowu wtedy przygotowaliśmy gotowce inwestycyjne, które wynajmowały się w bardzo fajnych pieniądzach. Przygotowywaliśmy dużo kawalerek, małych mieszkań dwupokojowych, a zrezygnowaliśmy znowu na przykład z zakupu mieszkań sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów, bo wiedzieliśmy, że nie ma teraz na tym rynku popytu akurat na takie nieruchomości. Potem, kiedy weszła informacja, że wchodzi ten program Bezpieczny Kredyt dwa procent, znowu trzeba się było przestawić z mieszkań na wynajem na mieszkania typowo dla rodzin, bo skoro państwo daje dopłaty i to daje całkiem spore dopłaty, do pięciuset tysięcy złotych nawet, no to było wiadomo, że musimy mieć nieruchomość droższą, ale znowu nieruchomość w budżecie tym maksymalnym, czyli na przykład do ośmiuset tysięcy złotych, do siedmiuset tysięcy złotych, żeby taka osoba mogła z tego programu skorzystać i mogła tą nieruchomość kupić. Wyjątkiem oczywiście od tych wszystkich rozważań są kawalerki. Kawalerki sprzedają się zawsze, mieszkania wynajmują się zawsze. Oczywiście czasem lepiej, czasem gorzej, czasem jest to w większych kwotach, czasem mniejszych, ale to jest taki najbardziej płynny rynek ze względu na niskie kwoty. Natomiast do czego zmierzam? Pomimo tego, że wszyscy nas straszyli, że nieruchomości będą spadać, że teraz będzie źle, że teraz to już jest koniec zarabiania, trzeba być jak taka mała żaglóweczka na tym rynku, nie jak taki potężny okręt, który w ogóle nie jest zwrotny, tylko umieć się przestawiać. Umieć robić tak, żeby nagle tworzyć produkty dostosowane do obecnego czasu na rynku. Czyli jeżeli mamy wysokie stopy procentowe, no to wiadomo, że musimy kierować się na produkty inwestycyjne. Jeżeli mamy niskie stopy procentowe i ludzie chętnie kupują duże mieszkania, no to wiadomo, że musimy tworzyć wtedy takie produkty rodzinne. Musimy sobie analizować, jak co mówią też nasi znajomi, jak to wygląda rynkowo, yy, sprawdzać statystyki pod kątem ilości udzielonych kredytów i to nam pozwala dokładnie wiedzieć, co za jakiś czas będzie dokładnie na topie.
Oczywiście ciężko jest przewidzieć w perspektywie trzy czy tam czteroletniej, jak to będzie wyglądało, poza tym, że zapewne ceny nieruchomości wzrosną, ale jesteśmy w stanie spokojnie, mniej więcej pół roku czy rok do przodu, na podstawie tego, co mówią politycy, o ile jeszcze będą oczywiście to robić, jesteśmy w stanie przewidzieć to, co się będzie działo. Czyli mieliśmy obietnicę bezpiecznego kredytu dwa procent i ja już wiedziałem, że wtedy musimy się solidnie zatowarować, bo mieszkania będą rozchodziły się jak ciepłe bułeczki. I oczywiście w tamtym momencie, kiedy koniunktura była słabsza, można się było bać tego wszystkiego. Można było się bać, można było nic nie robić, można było powiedzieć, że teraz rynek przecież jest trudny, nieruchomości gorzej się sprzedają, zawsze będą gorzej się sprzedawać, bo my mamy taką tendencję, jeżeli, jeżeli teraz jest źle, to zawsze będzie źle. I to działa w dwie strony, nic nie trwa wiecznie. Jeżeli mamy gorszy okres na rynku, zaraz przyjdzie lepszy okres i to przyjdzie jeszcze bardzo często taki skompensowany dobry okres. I tak samo działa to w drugą stronę, jeżeli jest ten rynek bardzo mocno rozgrzany, też po pewnym czasie przychodzi czas na korektę. I ja sam jestem obecnie bardzo ostrożny, sam obecnie przewiduję, że taka korekta za jakiś czas może się przydarzyć, ponieważ mamy już bardzo wysokie koszty życia. Jeżeli nie wejdzie program Kredyt na start, sam się spodziewam, że ceny nieruchomości będą hamowały albo nawet w niektórych przypadkach zaczną spadać. Natomiast nie jest to jedyna rzecz, która właśnie odpowiada za te ceny, ale o tym będę opowiadał w kolejnym odcinku. Jeżeli widzicie artykuły o wszelkiego rodzaju ustawach, propozycjach ustawy Lewicy, e, która będzie chciała nakładać dodatkowy podatek P C C, co ciekawe, na kupujących mieszkania, nie na sprzedających, to, to wy naprawdę nie macie w tym wypadku czego bać. Bo po pierwsze, jeżeli już to nie wy go zapłacicie, po drugie zastanawia mnie, jak zostanie to sprawdzone. Dajmy na to taką sytuację, kiedy załóżmy, ktoś przychodzi kupić mieszkanie, podpisuje umowę przedwstępną, wpłaca, dajmy na to pięćdziesiąt tysięcy złotych zadatku, idą nagle do notariusza, podpisać umowę końcową, no i nagle się okazuje, że a ten pan jest fliperem i to jest mieszkanie, które kupił rok wcześniej. No i co teraz? Notariusz ma obowiązek pobrać dziesięć procent podatku od czynności cywilnoprawnych i taka osoba co? No, mówi, że ona w takim razie nie chce kupić tego mieszkania, ale jest zobowiązana umową przedwstępną, żeby to mieszkanie kupić. Więc ma wybór. Albo może stracić pięćdziesiąt tysięcy złotych zadatku, o ile nie dogada się ze stroną sprzedającą, albo może zapłacić P C C w wysokości na przykład dziesięć procent. Więc z reguły takie właśnie kształtowanie rynku przez polityków, którzy nie mają o tym pojęcia, jest naprawdę bezsensowne. Ja wątpię, żeby ta ustawa weszła, a jeżeli ta ustawa wejdzie, to naprawdę jest to znak, że rządzą nami niesamowicie nieodpowiedzialni ludzie. Sam przyznam szczerze, znam dużo lepsze sposoby, które wymyśliłem w ciągu godziny, jak można by było obniżyć ceny na rynku nieruchomości, którymi niekoniecznie się będę dzielił, ponieważ zyskujemy coraz większą popularność i jeszcze mógłby ktoś mój pomysł podchwycić. Natomiast to, co jest wiadome, to że jeżeli nie bralibyśmy udziału w tych wszystkich gonieniu kolejnych certyfikatów, gdybyśmy nie mieli cały czas tych podwyżek płacy minimalnej, gdybyśmy nie napędzali tej inflacji, bo to ona tak naprawdę powoduje, że nieruchomości drożeją i ten system, w którym my żyjemy, czyli socjal, dopłata, danina, cokolwiek dalej, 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 to tylko to powoduje, że te nieruchomości tak naprawdę drożeją. Gdybyśmy żyli w stabilnie zarządzanym, odpowiedzialnym państwie, bylibyśmy w stanie utrzymywać ceny nieruchomości na tym samym poziomie, nie mielibyśmy tak wysokiej inflacji, tylko niestety żyjemy w świecie, gdzie trzeba ludziom coś dać, żeby uzyskać ich poparcie. I tak potem sami za to płacą, no ale tego już w większości przypadków nie widzą.
Więc reasumując, jedna złota zasada, którą musicie wdrożyć, żeby zawsze być w stanie zarabiać, czy to na rynku nieruchomości, czy w jakimkolwiek innym segmencie. Musicie działać i dostosować się do tego, czego aktualnie oczekuje od Was rynek. Czy oczekuje od Was robienia małych mieszkań, czy dużych mieszkań, zawsze będziecie w stanie działać i zarabiać konkretne pieniądze, o ile będziecie w stanie właśnie zmieniać swój kurs, w którym podążacie. To jest w stu procentach gwarancja sukcesu. Ja jestem tego przykładem. Ja potwierdzam, że w dalszym ciągu to działa i w dalszym ciągu to jest największy klucz do tego, żeby osiągać wyniki na rynku. Z jednej strony wydaje się to trudne, ale jest to naprawdę proste, czyli po prostu tworzyć produkty, które ludzie obecnie chcą kupić. I nie ma tutaj żadnej większej filozofii. Więc tak jak Wam pokazałem w tym odcinku, zarabiać da się naprawdę w każdych czasach. Pomimo tego, że jest nagonka, że cały czas ktoś będzie Was straszył, że nie warto teraz flipować, nie warto kupować mieszkań, w długiej perspektywie zdecydowanie wyjdziecie na plus. Przez nasz zepsuty system finansowy oparty na wiecznym dodruku, to właśnie nieruchomości czy wszelkiego rodzaju aktywa będą w stanie zwiększać Wasz majątek, bo pieniądz papierowy niestety jest coraz mniej wart i zresztą sami widzicie, co się dzieje. Ile teraz płacimy za zakupy w sklepie, ile płacimy za piwo, kawę. Zarabiamy tyle samo albo niewiele więcej, ale tak naprawdę nie jesteśmy w stanie tych pieniędzy oszczędzać, bo wszystko wokół nas kosztuje znacznie więcej. Nieruchomości dają tą gwarancję, że i rośnie ich wartość, i rośnie kwota najmu, i są taką po prostu prawie doskonałą maszynką do robienia pieniędzy, więc jeżeli ktoś naprawdę będzie się nawet w tym doszukiwał wielu minusów, to naprawdę niech się lepiej nie bierze za jakiekolwiek inwestowanie, bo jeżeli będziecie widzieć w każdej rzeczy tylko same minusy, same zagrożenia, to gwarantuję, że dla waszego spokoju psychicznego nie warto robić nic, po prostu przeżyć sobie przeciętnie życie i tak po prostu spędzić na tej ziemi siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat i dać sobie ze wszystkim spokój. Dzięki bardzo, że byliście w tym odcinku. Mam nadzieję, że Was zaciekawiło. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i do zobaczenia w kolejnym.